Siemanko moi drodzy, witam was wszystkich w kolejnym odcinku z Simsów. Dzisiaj wpadłam w świąteczny nastrój i chcę zrobić te odcinki z przytupem. Mam tutaj takie wydarzenie, które nam się zrespiło po aktualizacji i bardzo będę ciekawa w ogóle, o co tu chodzi. Przytulna uroczystość, coś tam, odkrywaj zimowe tradycje, Jasmine Holiday. A jaki ona ma związek z tą, z Samerką? Dobra. Nieistotne, jakoś tam zdobywaj punkty, tutaj jakiś obraz, zorza polarna, papucie ciepłe. Jestem ciekawa, co mnie się najbardziej... Tylko tyle? Ja liczyłam na jakieś pięćset milionów nagród, jak w Mrocznym Kosiarzu. Co jest? Mało nagród, ciastka chociaż dajcie zjeść. Dobra. Jasmine potrzebuje pomocy. Dobra, i ona będzie sześć tygodni potrzebowała pomocy po to, żebyśmy my mogli zgarnąć kloca, żywopłotu i jakieś, nie wiem co, jakąś kurde emotkę zły. Dobra, nieważne, pomożemy tej babie. Nadal nie wiem w sumie, jak mamy zaprosić tą dziołchę na bal, mieliśmy ją zaprosić. Dobrze. Coś się stało, bo umarła tam jakaś babka. Nauka o tradycjach, zrzeszenie radości, szerzenie radości. To też. Jestem mistrzem w szerzeniu radości, nie widać? Porozmawiaj z innymi simami albo przyrządź potrawę. To ja wolę przyrządzić potrawę. No ale i tak, kurde, nie, to jest wybór tylko iluzoryczny. Przyrządź japacze, czyli to, co lubimy najbardziej. Japczae. Nie ma takiego dania jak japczae. My tutaj mamy co? Japacze. Bardzo lubimy jeść japacze, bo żeśmy się uwzięli. Francis, weź. Anali- A, ty robisz do pracy coś. A, już skończyłeś. Dobra, to tutaj proszę za fajdalca przewijamy. Dobra, tam nie, nie, nie pękaj. Wiem, że umarła Summer Holiday, ale mam jakąś nową postać, która się nazywa Jasmine Holiday. Idę po czekoladę. Ella hace todo por seducirme, yo voy, voy, voy haciendo lo que ella me pide. Dobra, tutaj co? Interfejs. Już coś mamy? No kurde, to te, do tego wieńca. Dobra, to walniemy go od razu na drzwi. Dobra, co tego? Co to za histeria? Przestań. Dobrze, ja patrzę, już jest wpierdolone przez Franciso. Zapytaj, Jacques, chodź, przysłużysz się. Zapytaj o ozdoby dla tej baby, bo ona, nie wiem, jakiś za punkt honoru sobie obrała, żebyśmy my... Halo! Nie, nie, chodź, po, pogadaj o ozdobach. Aha, a czekajcie, bo Francis opowiada o swoich zwyczajach. Moje zwyczaje mogą się niektórym wydać nieco nieciekawe. Jednak jako że ten czas w roku jest dosyć nerwowy, no dla ciebie to wszystko jest dosyć nerwowe. Wszyscy zachowują się gorączkowo, ja nie mogę się doczekać, aż rozsiądę się z bliskim przed telewizorem. Znaczy ogólnie to nie ma kanapy przed telewizorem, więc raczej się nigdzie nie rozsiądziesz. Czyli Francis generalnie lenistwo. Zapytamy się teraz Adi, jakie ma świąteczne tradycje. Zrobimy tak, żeby syn się tutaj dowiedział, doedukował. Granie w gry wideo. Aha, teraz już takich nie robią. Aha, czyli Adia w ogóle jest jakimś zapaleńcem. O, bal maturalny. Stwórz znak zaproszenia bal maturalny, bo my chcemy zaprosić tą ładną laseczkę. Kurde, no Żakisław, miałeś zrobić ten znak na bal maturalny. Dobra, już ciul w ciebie. Adia się położy, zaliczymy zadanie dla tej jakiejś narwanej baby.
Faktycznie czujesz magię świąt. No nie widać, że ja czuję. Przyniosę ci ekscytujące wieści. I co? I tyle? Aha, za godzinę będzie następne. Ej, dobra, no to może na koniec, bo ja będę nagrywała, to na pewno damy radę. Jak za godzinę się odblokują, to ja to ogarnę. Dobra, gdzie ten wieniec możemy powiesić? Wieniec świąteczny to możemy, tak? A możemy go powiesić? Nie, zaraz ja tak zrobię, żeby się dało. Powiesimy se ten wieniec, żeby było, że my już zadania zrobiliśmy. Słuchajcie, gdzie my choinkę postawimy? To jest też problem. Choinka. Mamy choineczkę. E, ona w zasadzie tutaj się zmieści. Co się jeszcze daje? Jakieś ozdoby świąteczne? Jakaś girlanda? Może coś takiego? Tu jakiś jest bałwan. A, kokardę mamy też, ale no to tą kokardę to gdzie se? Możemy sobie do dupy przypiąć ewentualnie. Możemy jebnąć właśnie taką wielką tą girlandę i na przykład jeszcze wieniec dam. Dobra, niech będzie. Mamy muzykę świ- y, świąteczną. Muzyka świąteczna. Muzyka świąteczna! No gdzie? O jest! Zimowe świętowanie, dokładnie tak, chodź. Ale super, uwielbiam klimat świąt. Dobra, co prawda tutaj mamy drink z palmą, ale wydaje mi się, że mega fajnie. A możemy na przykład drugą choinkę walnąć taką... Dobra, wiecie co, jednak stwierdzam, że przestawię tą choinę stąd. Także przeniosłam tą choinkę, bo stwierdziłam, że tutaj będzie ładniej wyglądała. No i dam te prezenty takie sobie, żeby były. A tutaj na razie ten kwiat sobie będzie sam stał, no bo jednak ta choinka, czekajcie, a może na ją bokiem ustawić w ogóle? Nie można, oczywiście, bez B B nic się nie da. No i ją tak właśnie bokiem damy, o, ona teraz jakoś, jakoś wydaje mi się, że ona leci, kurde, do przodu w ogóle ta choinka, nie? Nie wydaje mi się, że ona jest przekrzywiona? Że ona jest taka wklęsła z tej strony? Tak jakby ona... Dobra, no to jest taka, nie wiem, jakaś mocna tutaj atrapa. O Jezus, z tej wygląda jeszcze bardziej paszczyrwo. Dobra, ona totalnie jakoś leci do przodu, ale tutaj mamy, słuchajcie, muzyka świąteczna tak, że żem to tutaj ugrała, że mamy święta, co prawda na dworze jest po prostu trzydzieści stopni, ale to są święta simowe. François. W ogóle ja nie zauważyłam, że on jest taki wykończony, ale magia świąt jest tutaj najważniejsza. Nie, weź, nie, <laughs> jak on ryczy, to go nie całuj na dobranoc. W ogóle, czy on jest taki ciemny? On jest taki ciemniejszy? Żeby nie było, że to jest syn Manui. Kto to? Kto? Ale wait, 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 moment, moment, moment. Ty wpitalasz się nam do domu po prostu z jakimś nastawieniem i co ty robisz? Dlaczego, dlaczego jakby po pierwsze w ogóle powinnaś być w szkole? Gadasz do Miśka, ale nie wiem w ogóle czemu ona akurat tu przyszła, bo to miała być w ogóle ta dla Francisa e, ziomala. Tylko że ona, nie wiem, jakby, ja myślałam, że wychodzi do tego samego liceum, a ty nagle jesteś jakaś rozgniewana. Nie wiem, mamy ci jakoś pomóc, mamy dziecko, zobacz. To ciesz się, póki sama nie masz dzieci. Nie wiem, po, powiedz jej, żeby odprężyła umysł, bo tutaj, patrz, będziesz miała takie dziecko kiedyś, to wszystkie problemy w życiu ci się przewartościują. Podobają ci się nasze ozdóbki? Włącz, da się włączyć. No, proszę państwa, to jest włączona choina. Dobrze. O Jezus, jaki czad. Czujecie ten świąteczny klimat? Bo ja czuję. Bardzo się cieszę, nie widać? Czy, ale to nie są drzwi wejściowe. Ja pierdzielę, zmieniły się drzwi wejściowe na pewno. Nie, jak to są drzwi wejściowe? Nie wchodźcie tędy.
Dobra, jednak ta głośność mnie wpienia. Po aktualizacji się chyba zmieniło. To są drzwi wejściowe. Dlaczego nie możemy oznaczyć jako drzwi wejściowe? <gasps> Jezusie niebieski. Zaraz mnie coś trzaśnie. To nie są drzwi wejściowe, moi drodzy. To jest od tarasu wejście. Nie stój tu, typiarzu. A Amy Prescott, okej, bo to są twoi ci, te, te, te znajomki. Amy Prescott i Jaden. Co ty robisz? Aha, co ty robisz? Znak zaproszenia na bal maturalny. No dobra, ale okej, czy, wy, czy wyjdziesz ze mną na bal? Nie wiem, jest jakiś mega zwiecha, po prostu nie wiem. On sprayuje gdzieś tu na podłodze, te drzwi się nie chcą zrobić, nie wiem. Magia świąt, rozumiem, jest zrypana w Simsach. Miałeś się wykąpać chyba tutaj, Jaques. Francis zarobił, ten też jest brudny po prostu jak szczur. Weź prysznic, bo po prostu co to what the investor? Coś czuję, że niestety ta świąteczna aktualizacja, poza tym, że nam dodała możliwość wygrania, kurde, żywopłotu, to nam za dużo nie wniesie. Nie, poczekaj, czekaj, czekaj, Jack, bo ta twoja koleża- koleżanka miała tutaj się... Co za studenckie imprezy? Nie, nie. Aha, bo są jakieś studenckie imprezy? Możemy się wbić gdzieś? Bo jest jaba sama, bo wiecie, jest y, piątek wieczór, może będą studenckie imprezy. Ona zaraz tu będzie. Moi znajomi słyszeli o imprezie studenckiej. Ok, możemy iść? Czy zaproszenie teraz musi dostać się na miejsce? O, omygy! Patrzcie, mamy nowe tutaj interakcje. Jaques może się wymknąć, znaczy ojciec śpi, ja myślę, że totalnie, że się wymknąć z nią. Idź na imprezę studencką. Jaques rusza w tany, no idź. No moment, ale nie, nie, aha, bo my nie pójdziemy, tak? Dobra, nie, to zostań. Jak wy jesteście wszyscy dorośli, to weź, możesz przebrać tego bachora. Pomóżcie, pomóżcie tym rodzicom. Narzekasz na smród? To się zabezpieczajcie. Weź, bo wywalaj. Wiem, że tutaj macie słabe mm, okoliczności, bo musicie siedzieć z młodszym rodzeństwem, ale słuchajcie, weź tutaj, pogadaj z nią. A zrób takie coś, że patrz, pójdziecie razem. Zrobimy takie, słuchajcie, oficjalne za zaproszyny. Zaproszyny na bal bez matki, bez bąbla. Dobra, tutaj wyprawa do Candy's Diner. A gdzie jest nasza dziołcha? To jest ona? Nie, to jest Ivy Delgato. A gdzie jest nasza parecha? Jest, dobra. O, tutaj podejdźcie nad wodę. Ale kurde, aranżacja. Jest zmęczony i wkurwiony, ale zaprosimy. Nie, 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 nie. Ania, chodź. Nie, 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 kurde, przebieranie to teraz nie jest w ogóle dobry moment. Słuchaj, ty nie jesteś, w ogóle nie jesteś ani studentem, ani uczniem, nie jest, jesteś nikim. A nie, czekaj. Ty, on faktycznie jest nastolatkiem, zapomniałam o tym. Miałaś tu podejść, bo Jaques czeka, biedny. Wystawiłaś go? Jezu, mieliśmy się wymknąć nad staw. Jak prawdziwi nastolatkowie. Każdy się wymykał nad staw. Znaczy ja to bardziej nad Wisłę, ale dobra, nieistotne. Chodź, pokaż jej znak. Nie udostępnij zdjęcia z dzieckiem, bo się kurde przestraszy. Zaprezentuj znak, zaproszenie. Uwaga. Patrzcie na to, ale akcja. Pójdziesz ze mną? Ucieszyła się, tak, co fajnie, tak? Ojeju, jaki uradowany, tak! Jasne, że z tobą pójdę, jaki kurde Rizzler!
Patrzcie, jaki zadowolony, kurde, co prawda ma trądzik i jest zmęczony, ale a jak się ucieszyła w ogóle, ale super, to jest taka słodka chwila. Nie pamiętam, kiedy jest ten bal, kiedy jest ten bal? O, mój były przyjaciel się do mnie odezwał. Jakie to jest, kurde, porąbane. Dobra, Jacques, tutaj jest po prostu Sodoma i Gomora, jak to mówiła Najka. Tylko czemu, kurde, nie można tu tych drzwi, no. No ty zaraz uśniesz, nie wiem, faceci są jacyś mega nie w sosie. Mały, nie wiem czemu leży, kurde, między fotelem a tym utknął. Trzeba go jakoś zresetować. No tak, tylko kto go stamtąd zabierze? Ja się boję, że ona go nie wyjmie stąd, wiecie? A, Bruno się uwięził, no super. I teraz oczywiście muszę wystawić fotel, musimy zabrać tego, kurde, to pachole. Weź go, za zabierz go. Fotel, co tu się stało? No cóż, przy swojej dziewczynie nie zrobiłeś super e, po prostu tutaj wrażenia, ale stary zagada, stary bajera. To o czym ty z nią rozmawiasz, jak ty się jeszcze nie zapoznałeś? Zapoznanie wesołe. Ta jaka, kurde, ona jest po prostu chyba, ona uwielbia naszą rodzinę. Ty, moja droga, tańczysz... Nie, nie oglądaj filmu o koniach, błagam cię. A ja tutaj po prostu, widzisz, jakiś recital tańców świątecznych odwala. Bardzo fajnie. Kiedy jest bal maturalny? Bo to też jest takie dosyć, kurde, istotne. Mamy to w kajecie wpisane? Nie mamy. Aha. Już mamy parechę, to jest najważniejsze. Okej, a dobra, no i super. I tu mamy te. Mamy szachy, jakieś tam kluby, coś tam. Szach, szpile szach. Dobra, to ty chcesz być futbolowej. Nowy nabytek. No co pracuje? Poniedziałek o piętnastej trzydzieści. Nie wiem, czy on chce być tutaj nowym nabytkiem, ale to już się odhaczyło. O nie, Bruno się obudził, jest brudny i wkurwiony. No i jeszcze ty, ty, ty tutaj ogrodnik pseudo. Weź się kimnij szybko. Co to za babka z buszu wyszła w ogóle? Kto to jest?
Walking in a winter wonderland. Yeah, in the meadow we can build a snowman, then pretend that he is Parson Brown.
We can build a snowman. Na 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 na. Na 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 na.
He'll say, are you married? We'll say,
Mamy małe spotkanko przed balem. Wpadniesz? Stanisław Young. Pewnie, że tak. Dzisiaj jest ten bal. Dobrze, tak. Koniecznie idziemy, nie będziemy się uczyć. Jeżeli mamy dzisiaj bal, jeżeli on nie był odwołany, bo jakoś tak już mi się popieprzyło. Nie wiedziałam, czy on jest w piątek, ale jeżeli jest spotkanie w ogóle przedbalowe, jeżeli jest, kurde, before przed, przed balem, no to Jacques wpada, kurde. Co to za hawira? Co to w ogóle, to jakiś gang, kurde, świeżaków? Ta, nie wiem w ogóle co tu Billy Young, ale tutaj nas zaprosił Stanisław Young, więc tutaj musimy się z nim powitać, no bo on nas, kurde, wkręcił na imprezę. A co to jest za chata? To jest... Aha, co jest? Ale to jest czyjś dom? Usiądź i wypróbuj razem. To jest jakiś Łukasz, który w ogóle nie powinien być wpuszczony. Łukasz, ty jesteś za młody na takie schadzki. A Naya Young patrzy się, kurde, spod łba, ponieważ ona, słuchajcie, tutaj jest jedyną dorosłą i jak psy przyjadą, no to Anaya Young będzie siedzieć w kiciu. Jak to policeman przeszukuje mnie? Także tutaj Nic nie wiemy. Stanisław, kurde, za, zaciągnij fajkę wodną. No i wiecie, spotkanko przed balem, tylko na czym polega to spotkanko szalone? Pokazywanie fotek, tutaj ta siedzi na ławce. Czemu macie ławkę w domu, Jangi? Co z wami nie tak? Jakiej posady? Summer, my jesteśmy tylko chłopięciem na posyłki w jakimś klubie futbolowym. Nie, to musi być normalnie Hawira Jangów, tylko że oni mieszkają w coś tak w stylu przebierańca. To są takie jakieś, kurde, uliczniaki. Ja bym się bała, bym dostała oczopląsu po pięciu minutach w tym mieszkaniu. A będzie jakieś żarcie na tym balu, bo jesteśmy trochę głodni, nie ukrywam. Co to jest? Urna babci? Kto to jest? To jest wazon. Ale taki bardzo, bardzo dziwny, dziwny wystrój. Tu jakaś waza, kurde, na kolumnie. Zygmunt trzeci waza. Jakaś, jakiś, kurde, po prostu jakieś prochy babci. No, jest grubo, jest grubo. Jeszcze ten mały, kurde, wypierdek. Dobra, matka, weź, odpitol się. Co tak się, on się wkurwa, że, że oni palą fajkę wodną, ale matka jakoś, matce to nie przeszkadza. O Boże, jeszcze ta woda, kurde, na korytarzu. No to te, te Stanisławy naprawdę mają nierówno pod czerepem. No, ale to totalnie taki dom narkomanów. Widać, że Anaja taka, kurde, hera, koka, hasz, L S D. Kiedy będzie bal? Czas na szkolny bal. Zrób się na bóstwo. Oczywiście, jakie odpuszczamy? Nie odpuszczamy. Wybieramy się na bal szkolny z Jacques. Tylko nie zrobimy się na bóstwo, ale nieważne. Jesteśmy facetem, więc nic, niczego nam nie potrzeba. Dobra. Jesteśmy na balu, audytorium, okej, tu się zrobiło. Jacques, w co ty się ubrał? Dobra, niech se będziesz, to jest dyrektorka. Nie wiem, wszyscy się fatalnie ubrali, ale tu co, można coś robić? Zdjęcie? Tańcz. Dobrze, możemy tańczyć. Słuchaj stacji szkolny bal. Witamy was w stacji szkolny bal. Nadajemy cały rok, dobra. Tańcz razem taniec zakochanych? Ej, a można? Spróbujmy naszą partnerkę, jak ona w ogóle wygląda? A, kurde, przebieraniec nawet przyszedł, nawet się normalnie ubrał, patrzcie. To jest pierwszy raz, jak widzę przebierańca w ogóle w normalnym, normalnej odsłonie. Kto to jaka? A tu Bill Young, oni przyszli razem. No dobra, tutaj przebieraniec razem z, Bill, z Billą Young tutaj się mają ku sobie. O, Grzak, ty jesteś mega głodny. Kurcze, kurcze pieczone takie tutaj dobre. Kto to jest? Tutaj Max Vireal. Miki, Miki ładnie wygląda. A gdzie jest nasza partnerka? To jest... O! Uuu, no tak! Pamiętam, bo ja jej robiłam jakiś strój. Ojej! Ale ona jest taką jakąś psychofanką. Spróbuj zawrócić w głowie, kokietuj. Kurde, tutaj tak, kokietuj ją. Ona wygląda, to jest najładniejsza dziewczyna na całym balu. Skorzystaj z urny. Dobrze, skorzystamy z urny i zagłosujemy na... Boże, to jest kosz na śmieci. Zagłosuj na królową lub królowa balu. Co no, Ania będzie królową balu. Ale w ogóle tak dosyć marny catering. Zobaczcie, jest tylko kurczak. Kto będzie wpierdalał kurczaka całą, całą noc? A jak ktoś jest wege, to co? Przepraszam. Jest wolna piosenka, chodź! Tańcz razem taniec zakochanych. Kurde, nie z przebierańcem, gdzie tam był do wyboru. Zaczyna się ceremonia wręczenia tytułów. Nie, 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 był wolny, był wolny.
Wolny! Jakie słodkie! Tańczą taniec zakochanych, ale oni wyszli aż. Dobra, wszyscy tu się ustawili, kurde, w jakiejś linii i co May Prescott, rozumiem, tutaj dyrektora przemawia, a potem jeszcze będziemy tańczyć? Dobra, no, wręczaj te dyplomy, babka. Yeah, Ania i Błazen Tane, ojej, jak fajnie, patrz, weszli tutaj na... Ojej. Tak, królowa balu i błazen. No błazen też się cieszy, że został błaznem. Pięknie wygląda. Żak tutaj coś na tym króliczku ma napisać znowu. Energetyczna jakaś tam, że byłeś jakiś na koksie. Żadne słowa nie opiszą mojego zachwytu. Spełnienie marzeń. No kurde, ma, masz, miałeś niski próg w takim razie, mój drogi. Zjedz coś, to Jack, Jack, chodź szybciutko zjedz, bo ja chcę jeszcze zdjęcia mieć. Korzystaj z budki. Nie, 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 nie. Nie! Ja chcę z budki. No kurde, no budka jest zajęta, no ja ci dam, no. Bal maturalny kompletny, no super. Całkiem niezła noc. No dobra, ale wpadasz do nas na afterka. Niech ta impreza się nie kończy, wpadasz na afterka. Kurde, ale to jest śmieszne strasznie. Krótki ten bal. Dobrze, że był before, dobrze, że był after. Piękny park, aha. Błazen tutaj przyszedł, no a gdzie jest nasza para? Nie, no tak sami to beznadziejnie. I co, w tym parku tu nie ma co robić? Jezu, zawiało nudą. To ja już wolę u nas, kurde, imprezę zorganizować. Chodź. Nie, nie kąp się w blasku księżyca, bo kurde zostaniesz jakimś wilkołakiem. Nie, to ja nie chcę tutaj. Ja bardzo chętnie w ogóle jeszcze bym poszła tam na te budki, no ale kurde, no nie zdążyliśmy, bo się kurde błazen wpakował. Myślałam, że tam będzie jakaś fontanna koksu. No after party. Teraz będzie lepiej, zobaczcie. No nie, no ten znowu się wpakował za fotel, no po prostu przecież mnie coś trzaśnie. Wiecie co, muszę kupić ekspres do kawy. Żak jest w tym wieku, że ma tyle tutaj ciekawych rzeczy do roboty. Dobrze, mój drogi Żakisławie, napij się kawy, bo tutaj widzę, że nie dociągniem inaczej. Ojej, rodzice poczuli po prostu werwę, kurde, nastoletnią. Dobrze, tutaj wszyscy gadają, wymień się numerami. Prawda, dyrektorka już stoi u drzwi, patrzcie. Ona to co się dzieje? Nieoficjalny bal? Ja wam dam zaraz małe gnoje, kurde. Widzę więcej niż wam się wydaje. Naprawdę tutaj było super, super after party zrobiłeś. Ej, a możemy kupić fotobudkę i zrobić jeszcze zdjęcia? Fotobudka. Zrobię sobie herbatę i omówimy te tutaj wydarzenia. Uuu, czy czujecie ten vibe? Czujecie ten vibik? Ja zdecydowanie czuję vibe końca roku i końca wszystkiego. Dobra. Didn't know first day, fucked up on first day, not cocaine, but stay away. She said I'm insane, yeah, I know you like that. Wracamy po przerwie. Uwaga, z dwoma nowymi kubkami. Łącznie mam ich jakieś sześć. I jeśli chodzi tutaj o kalendarium wydarzeń, no to mamy... A kiedy są urodziny małego? Dobra, mały dopiero ma za dwa tygodnie. A że jak to, przepraszam, w ogóle nie ma na... urodzin na horyzoncie? osiemdziesiąt dni?
osiemdziesiąt dni dookoła świata, to on ma być nastolatkiem osiemdziesiąt dni, chyba żartujecie. A tam w ogóle czterdzieści, oni mają wszyscy mega dużo. Akurat do dorosłych to mi to pasuje, nie? Ale te no, dzieci mogłyby troszkę szybciej wyrastać. A co z tym właśnie, za ile będzie? U, za dwie minuty, słuchajcie, za dwie minuty to akurat z wydarzenia do wezwania. Dobra, to nie wiem, zróbmy coś, co się je na święta. O, może, o, karpia, zrób karpia, bo to jest tak, tutaj świąteczne potrawy dzisiaj gotujemy. Ej, w ogóle zróbmy Wigilię. Zróbmy coś takiego, że zaprosimy naszych tutaj simowych znajomych na Wigilię. To w, nas, w następnym odcinku sobie myślę nagramy. Jako że bardzo chcieliśmy mieć zdjęcie z balu i się kurde nie udało. Jakbyś zaprosił swoją koleżankę. O, jest, dobra, odkrywanie nowych perspektyw. Wygląda na to, że czujesz ducha świąt. Tak wyglądam, dzięki. Kręci się cudownych chwil z bliskimi. Spróbuj także upiec przepyszne jakieś tam bajadero, coś tam. Każdemu zasmakuje. Ok, nie wiem, co to w ogóle za baba, że nam rozkazuje. Dobra, tutaj inscenizujemy przebrania balowe, żebyśmy mogli... Sezon się wiąże z jakimś tam śpiewanie, tańce, harce, dokładnie. Zrób zdjęcie z, zrób zdjęcie przyjacielskie. O, romantyczne! Tak, zróbcie zdjęcie romantyczne. Będziemy mieli na pamiątkę w ogóle takie coś, mam nadzieję, że tak. To jest hała, którą Adia, kurde, upiekła na święta. I wyjdą nam te zdjęcia. Uhu. O, zdjęcie z budki. Uwaga, oglądamy. Yeah, jakie cutie. Proszę bardzo, tutaj mamy coś tak nie, nie zmaczowali się, ale <laughs> takie. Let's be friends. Nie, bardzo słodkie to jest, ale a, a spróbujmy jeszcze zrobić właśnie takie jakieś przyjacielskie, takie wy, wy, wygłupianie. To jakie śmieszne. Tutaj Jaques, Jaques robi tak. Nie, dobra, usunę tą budkę. Budzia już tutaj wy, wypruła. Jeśli chodzi o finalne zdjęcia, to prezentują się one tak. Myślę, że bardzo fajna pamiątka z balu. Mój ulubiony utwór! Mój ulubiony utwór to jest, kurde, Last Christmas! I chuj, słucham cały rok. Samaria, co tam? Dawno cię nie widzieliśmy. Nie jesteś w ciąży, to słabo. Kiedy będą małe donki? No weź. Udokumentuj wyniki badań. Jakie wyniki badań? Ale co ta laska w ogóle, kurde, nie wie nic o świętach, że nam każe pytać jakieś dziwne, robić ankieter, kurde. François Ankieter. Nie wiem w ogóle skąd ona się wzięła, czy ona mieszka, kurde, na biegunie północnym i w ogóle nie miała kontaktu z ludzkością. O, Rami Watson. Super, Dzidziuś. Dzidziuś jest w drodze! Tomas, ja będziemy mieć dziecko! O Jezu, jakie fajne! Słodkie. Mega się cieszę. Niech Samaria też tak zrobi. Co, Markus, żyjesz jeszcze? Dobra, tutaj dobra robota. Kontynuuj rozsiewanie ciepła i radości, kurde. Zaraz wam rozsiewnę tak ciepło, słuchajcie, że, że aż się spalicie. Interfejs wydarzenia. Tutaj możemy odebrać jakąś, kurde, koszulindę i wycieraczkę. Coś, kurde, wycierakę do butów. No dobra, a gdzie ta wycieraka? Ja bym chciała tą wycierakę w takim razie. Takie welcome, willkommen takie bardziej, o. O co chodzi, Ludmiła Kargul? Nie, nie zapomnę ci tego, że skrytykowałaś naszą wełnę na festiwalu wełny Finchwick i jakby nie, nie ma, nie ma żadnej szansy na przyjaźń. Ludmiła, jeśli to oglądasz, nie ma szansy na przyjaźń między nami. Użyj płynu do mycia twarzy. No to użyj płynu, to ty nie myjesz kur...
Twarzy? I co teraz? Już ci się wyleczyła cera, bo użyłeś płynu do twarzy? Jacques pakuje. Jacques Pakistan. No i tak, moi drodzy, myślę, że skończymy sobie na tym odcinek na tuczeniu Jacques'a tutaj na fotelu. Życzę Wam miłego grudnia. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia wkrótce. Pa!
He sings a love song.